Cześć, witajcie. Yy, zna- Znalazłem w końcu sposób, jak przejść ten poziom. Yy, Na początek trzeba postawić inżyniera yy, na zero dwa dwa. Potem ninja małpkę na yy, double shoty. Yy, Potem yy, rakietę zwykłą, nie trzeba yy, Moab Muliera, ale ja sobie wziąłem. Yy, Potem można bumeranga, ale trzeba trzeba czarodzieja, potem super małpki, jak ktoś chce, to w sumie cokolwiek na moaby, bo no. Aha, czyli z tej strony ty lecisz. Ale moaby sobie dobrze, dobrze sobie radzę, radzą te małpki. A super małpka dobrze sobie tutaj radzi. Yy, jak już macie super małpkę, to zarabiacie pod blasta. Bo blast tutaj jest konieczny według mnie. Mhm, mhm, mhm. Jednak mi się nie udało tego zrobić. Mhm. Ale ogólnie wam pokażę jeszcze, yy, co mi się udało tutaj zrobić. Zwiększyłem sobie starting cash, czyli na początek mam więcej i mam yy, więcej żyć. Na czymkolwiek. To co to jest? Aha. Yy, no to Odyssey no teraz nie zrobię. Wy musicie sobie zrobić. Yy, no i ile trwa nagranie? Aha, nawet nie wiem. To super. Widzimy się po cięciu. Okej, jesteśmy już po cięciu. Golden Balloon jest nadal tu, bo wczoraj jeszcze sobie grałem i tutaj też był. To możemy sobie jeszcze nie intermediate. Tylko co możemy sobie zrobić? Możemy sobie pójść do Advance i tutaj. Dobry pomysł. Na easy na początek. Okej. A potem będzie odcinek z medium. Okej, czyli to leci tak, no to gdzie to jest? Monkey Sub. Suba tutaj sobie postawię. Lepsze darcy. Czy on wystrzeliwuje?
A, bo nie ma... No to jeszcze raz. Ogólnie mam dwudziesty ósmy rang, bo sobie wczoraj jeszcze grałem do tego, do tego jungle. No w sumie dzisiaj też sobie trochę grałem, więc... Żeby mieć do tego jungle, ale... Dobra, bierzemy sobie to na start. Jak widzicie, mam dwieście dwadzieścia żyć. No easy. To jest. Choć ten sam w sobie poziom nie jest łatwy. I teraz to atakuje na całą planszę, więc nie musimy się martwić, nie musimy się martwić. Quick Guns sobie kupimy, bo to, to jest jedno z najlepszych. To jest bardzo dobre ulepszenie, bo to no strzela tak. I no. Yy, Dark małp, małpkę nie, ninja. Potrzebujemy ninja. Ach, ach te lagi. Cały czas mi laguje to. Wow, ninja małpka ma aż jedno przebicie, wow. <laughs> Nie, a ten mały Monkey Sub dobrze bardzo sobie radzi. A i ogólnie będę chciał zrobić yy, serię z modów do tej części. Więc no. Będzie, ale jak ktoś by chciał, no w sumie, co ja mówię, no będzie ogólnie z tej mapy jeszcze odcinek na medium, ale ja teraz jeszcze nie mam czasu i dlatego nie zrobię teraz. Dlatego robię to na easy. Więc no. Yy, bomb shootera? Nie, pójdziemy sobie pod maga. Ma mag jest dobry. Tak sobie zrobimy i maga postawimy. Firebole. W sumie maga się stawia pod firebole. Bo Dragon Breath. Czy w tej części, bo to, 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 no można jedno tornado najlepiej postawić, a reszta to Dragon Breathy. Więc no.
Nie no, na razie to idzie na easy. A wiecie, jaka jest najlepsza runda? W tym w ogóle? dwudziesta czwarta. Można sobie postawić tylko jedne, jedną y, ninja małpkę i wam to zrobi. Bo tam leci jeden kamo zielony i, i co z tym takie fajne? Niby dostajesz mało za balona, ale dostajesz sto za zielonego balona. sto hajsu za ukończenie, yy, bo za każde ukończenie danej, danej, danej rundy dostajesz sto ha-, hajsu. Nie, patrzcie teraz sobie na hajs. Miałem trzysta, jak kończyłem. To teraz mam... No i mam nagle trzysta. Tak, żebym miał sto. Tak niby szybko to idzie, ale ja to widzę, że... Okej, tu... Aha, czyli aż tutaj mogę ten... Sobie postawić łódkę, żeby wszędzie widziała. Prawie wszędzie. No to tutaj stawiamy pierwszą łódkę. O tak. Ale te long kanony nie, nie, nie idą tak daleko, jak myślałem z tym zasięgiem. Tutaj, tutaj sobie postawimy drugą łódkę. Taką samą. Tutaj możemy trzecią gdzieś. Tu. Nie no, tutaj gdzieś bliżej. Tu gdzieś, no. Patrzcie, jak ładnie tutaj działa Destroyer. Jeszcze super małpkę. Tu gdzieś. Super range.
Nagranie trwa dziewięć minut. Ha, my jesteśmy na czterdziestej drugiej rundzie. Bloonjitsu. Poszedł bardziej bo Laser Blasta. O właśnie, bo są ceramiczne. Ceramiczne są szczerze najgorsze. Choć tutaj to jeszcze nie, ale w takich mapach jak Jungle, co było na początek, przez pierwszą minutę chyba, to to jest straszne. Ceramiki. Bloonjitsu jest tak potężne, powiem wam, że to się bardzo opłaca. Jak już sabotaż sabotuje to wszystko, to jak Bloonjitsu jest o wiele, wiele lepsze, bo sabotaż trochę tam osłabi te balony, ale Bloonjitsu je pokona raz, dwa, więc tam bym wolał nie osłabienie, tylko ten, ale w sumie sabotaż to też yy, w tych nowszych wersjach, w tych nowszych wersjach potrafi też sabotować yy, Moaby. O, zaraz będziemy mieli rakiety, rakietę. Ile to już ma tych pęknięć? To ma tyle, to ma, to ma w ogóle zero. <clears throat> Dobra, i pa- patrzcie. Tutaj żadna łódka nigdzie nie dosięga. Ja już kiedyś to ta, na takim czymś, ta, pod takim taktykę grałem. To jest bardzo fajna taktyka. Patrzcie. To jest teraz na całą mapę. To jest jeszcze mocniejsza ta obrona, co jest najlepsze. No tutaj nie mi nie starczy. Ale to jest bardzo dobra obrona. Oj, to ulepszenie. A to się szybko zbiera i... Zobaczcie to. Rewardy. Czy tokeny aż? Bo w sumie to jest jeszcze niż intermediate, więc ma to też coś też się dziwić. No i takie coś jest bardzo potężne. Przy okazji fajnie trochę wygląda, jak taka, taki wojskowy zbiór.
No i patrzcie. I do Monkey Saba, bo Monkey Sub tutaj jest strasznie potężny. I do tego na środku sobie dam to. No wtedy będzie, bo ta, to, to, ta, ten pocisk będzie najdalej leciał. Więc no. Tutaj sobie jeszcze postawimy jedno. Kiedy będzie to wbije, wbij, bo już jestem przygotowany. Jeszcze jedno tysiąc dwieście. W sumie mogę sobie autostarta. Patrzcie, jakie to jest ten... Ta runda i muszę zrobić cięcie ni- niestety.